Dzień dobry. Szanowni Państwo, po spektakularnej klęsce rządowego programu Mieszkanie Plus e, mają w planach rządzący nową inicjatywę dotyczącą budownictwa i mieszkalnictwa. E, pan wicepremier Sasin zaproponował trzy podatki, podwyżki podatków. Daninę transakcyjną, quasi podatek od przychodów z budynków i wyższą stawkę podatku od nieruchomości. Te pomysły pojawiają się znikąd, jak, jak zwykle bez większych szczegółów, bez znajomości rynku, bez jakiegokolwiek uzasadnienia mówiącego o tym, e, jaka jest sytuacja na rynku mieszkaniowym w Polsce. A jest ona cały czas stabilnie od lat, od dekad bardzo trudna. Mieszkań jest cały czas za mało, są zwłaszcza w większych miastach, gdzie kieruje się swoje, swoje ścieżki życiowe, kieruje większość młodych ludzi w Polsce, są horrendalnie drogie. E, kredyty, ich raty, no to jest horror obecnie. I w tych warunkach Jacek Sasin, rząd PiSu proponują jeszcze podwyżki podatków dotyczące budownictwa, dotyczące mieszkań. Szanowni Państwo, to jest jakaś aberracja. To jest coś, co nigdy nie powinno się wydarzyć. To jest sposób znowu na to, żeby w, w czasach, kiedy do budżetu państwa wpływają ogromne, ogromne wpływy z racji zwiększonej inflacji, żeby w tych czasach jeszcze dołożyć Polakom kolejne podatki. Dlatego żądamy w tym miejscu i w tym momencie natychmiastowej dymisji Jacka Sasina. Ten człowiek powinien zniknąć jak najszybciej z rządu. Ten człowiek jak najszybciej powinien zniknąć z polskiego życia publicznego, ponieważ jest szkodnikiem. Jest szkodnikiem, którego pomysły nigdy nie powinny zostać zrealizowane. Bardzo proszę, oddaję głos koledze Karolowi Pęczkowi.
Szanowni Państwo, już podatek, ogłoszenie podatku od tak zwanych nadmiarowych zysków wywołało ogromne poruszenie, panikę. Warszawska giełda straciła miliardy złotych. Mamy szkodliwy pomysł, mamy też wielką niepewność, wielką dezinformację, no, która sprawia, że polski rynek nieruchomości, polski w ogóle system finansowy jest w jeszcze gorszej sytuacji. Mamy w tym momencie propozycje podatków, podatków, trzeba to powiedzieć jasno, uderzających w cały rynek nieruchomości, ponieważ rząd stosuje taką retorykę, że to ma uderzyć w tych największych, że to ma uderzyć w te największe fundusze. No ale przecież jeżeli to uderzy właśnie w te największe fundusze, z całą pewnością koszty tego podatku zostaną przerzucone na osoby fizyczne, zostaną przerzucone czy to w kosztach Najmu tych nieruchomości, czy to w ten sposób, że po prostu część podmiotów wycofa się z inwestycji w nieruchomości pod wynajem, w związku z tym spadnie podaż, spadnie dostępność tych mieszkań na rynku, no i znowu wzrosną koszty, znowu ta sytuacja jeszcze, jeszcze się pogorszy. Szanowni, Szanowni Państwo, żadne państwo nie pozwala sobie na to, żeby przedsiębiorcy nie byli pewni jutra, nie byli pewni tego, jakie podatki będą musieli płacić za miesiąc. Tymczasem nie wiemy w tym momencie, czy na przykład już w październiku nie będą musieli zapłacić tych podatków za okres od początku roku, tych nowych podatków. Jest to oczywiście ogromny chaos, ogromna skala no, braku tak naprawdę rzetelnych informacji. No i też nie wiemy, w jaki sposób zostanie to wprowadzone. Nie wiemy e, na przykład na co i czy rzeczywiście w rzetelny sposób zostaną wydatkowane te ewentualne e, przychody z tych nowych podatków. Natomiast to, co już wiemy, to że znowu nowy podatek, który uderzy w nowe podatki, które uderzą w rynek nieruchomości, mają być wprowadzone. No i my jako Konfederacja stanowczo tego typu pomysłom się sprzeciwiamy.
Szanowni Państwo, to powtórzmy to jeszcze raz. Jacek Sasin jest szkodnikiem. Jest szkodnikiem polskiej gospodarki, jest szkodnikiem polskiego życia publicznego. Do tej pory nie odpowiedział za miliony złotych przepalone na wybory kopertowe, których nie było. Nie bez przyczyny dostał przydomek odwrócony Midas, bo praktycznie wszystko, czego się dotknie, zamierza w zamie, zamienia w gruz i, i w popiół. Jest człowiekiem, który na potrzeby politycznej wojny z Mateuszem Morawieckim ogłosił wprowadzenie podatku od nadmiarowych zysków, tym samym, tak jak wspomniał tutaj Karola, kolega Pęczek, wywołując chaos na warszawskiej giełdzie, wywołując chaos wśród przedsiębiorców. Państwo, którego wicepremier, minister aktywów państwowych funkcjonuje w taki sposób, że to on ogłasza nagle na Twitterze jednym wpisem wprowadzenie bardzo poważnych podatków i obciążeń na przedsiębiorców, nie podając żadnych szczegółów i wywołując panikę wśród tych przedsiębiorców, no to jest państwo skrajnie niepoważne. Jacek Sasin jest przedstawicielem tego skrajnie niepoważnego państwa i dla niego nie ma miejsca nie tylko w rządzie, dla niego nie ma miejsca w polskim życiu publicznym i tego się domagamy. Jacek Sasin do dymisji. Czy są pytania?
Dlaczego Jacek Sasin? No, jest minister finansów, który mógłby o tym coś powiedzieć, prawda? No, czekamy na jakąś opinię Ministerstwa Finansów w tej sprawie. Czy państwa nie dziwi, że Jacek Sasin znowu występuje z jakąś propozycją i to, jak panowie słusznie zauważyli, na Twitterze? Może chodzi właśnie o wzbudzenie jakiegoś fermentu, a wkrótce się okaże, że, że wcale tak nie jest i pan premier powie, że to w ogóle nie tędy droga, że to Ministerstwo Finansów powinno, albo premier powinien. Co państwo sądzą w ogóle o działaniu tego rządu w tym, w tym układzie?
Panie redaktorze, tam jest wszystko postawione na głowie, dlatego że Jarosław Kaczyński zbudował system władzy, w którym, którym panuje trwały imposybilizm, używając jego własnego słownictwa. Mamy do czynienia z ośrodkiem władzy na Nowogrodzkiej. Mamy do czynienia z ośrodkiem władzy w postaci oczywiście Jarosława Kaczyńskiego. Mamy do czynienia z ośrodkiem władzy na Alejach Ujazdowskich jako kancelarii premiera, ale premier, jak czytamy w mailach ministra Dworczyka, zajmuje się tylko gaszeniem pożarów, bieganiem od pożaru do pożaru i wreszcie mamy Federację Udzielnych Księstw w postaci poszczególnych resortów, a największym z tych udzielnych księstw jest Ministerstwo Aktywów Państwowych Jacka Sasina, który jest takim nadbaronem zarządzającym spółkami Skarbu Państwa. I to pokazuje postępującą niemoc i tak naprawdę rozpad systemu władzy. Znaczy rok przed wyborami mamy rząd, który nie tylko nie potrafi zbornie rządzić państwem, ale nawet nie potrafi zbornie rządzić samym sobą, zarządzać procesami decyzyjnymi w, w ramach Rady Ministrów. No to jest niestety obraz klęski.
I warto jeszcze przypomnieć, że to ogłoszenie, tak jak powiedziałem, podatku od nadmiarowych zysków było tak naprawdę odpowiedzią na zaczepkę ze strony premiera Morawieckiego, więc tu mamy do czynienia z wywoływaniem chaosu i paniki wśród polskich firm, polskich przedsiębiorców na giełdzie na podstawie wewnętrznej wojenki.
Znaczy to, co oni wyprawiają, Morawiecki, Sasin, ta, ta, to rozrywanie, wyrywanie sobie jakichś kompetencji, pokazywanie, kto jest silniejszy, no to jest, wygląda jak, przepraszam za wyrażenie, pyskówka gówniarzy w piaskownicy. Tak ci panowie się zachowują.
Dzisiaj stała się jeszcze jedna ważna rzecz. Pan minister spraw zagranicznych Zbigniew Rau podpisał notę, którą prawdopodobnie dziś skierują do R F N, do Niemiec w sprawie reparacji wojennych. Wiele partii było sceptycznych, jak pamiętam, Konfederacja również wobec tego, co ogłosił pan Mularczyk, pan Kaczyński, że nie ustąpimy, będziemy systematycznie w ciągu lat domagać się tych reparacji, nie w tej, to w innej formie. Proszę o komentarz do, te, do tego, czy państwo się wycofują z, być może z tych wcześniejszych, bardzo sceptycznych opinii na temat naszych oczekiwań wobec Niemiec.
Po pierwsze, Polsce należą się reparacje wojenne od Niemiec. Tak.
Reparacje.
Po drugie, e, po drugie e, PiS nie przedstawił przez te wszystkie lata żadnego modelu, żadnej ścieżki, jak chce na Niemcach wymusić te reparacje. Bo to jest kwestia siły politycznej, e, jaką trzeba zaprezentować, żeby zmusić państwo, e, które przez siedemdziesiąt lat z okładem reparacji nie płaciło. E, po trzecie, w związku z tym, że nie widzimy od tych siedmiu lat, kiedy PiS rządzi, żadnej ścieżki dojścia do tego, żeby te reparacje uzyskać, w związku z tym e, To są igrzyska. W związku z tym należy to traktować jako kolejną odsłonę igrzysk. Nie ma chleba, nie ma węgla, prąd drożeje, gaz drożeje, w związku z tym zamiast chleba, węgla i gazu i taniego prądu są igrzyska dla ludu.
No i Zenek w telewizji.
I Zenek w telewizji, dokładnie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.